Dużo jest dzikich zwierząt, które ukrywają się w Warszawie. Ludzie ich często nie widują. Szczury nawet trochę częściej niż jeże.
Czasami mieszkają w śmietnikach.
Ukrywają się w podziemiach.
Szczury ukrywają się lepiej niż inne zwierzęta.
Lisy są bardzo fajne. Jeże chodzą tylko często w nocy. Często w nocy chodzą.
Wiewiórki żywią się żołędziami. Przychodzą do ludzi, aby zapytać ich o orzeszki, jeżeli mają.